No, cześć, cześć. Dzisiaj flaga Ukrainy powiewająca. Może mi się to uda zrobić mniej niż 5 minut, wydaje mi się. Ok, Blender 3.2.1, wersja alfa. Do pobrania oczywiście za darmo. Utwórzmy nowy projekt. General. <clears throat> Don't save. <clears throat> Ok, zaznaczmy naszego cuba. X. Kasuj. X kasuj. Shift A. Mesh plane. Ok, rotate R. Y. 90 wpiszemy. Ok. Jak ona wygląda? 3 na numerycznej klawiaturze. Scale Y. Dobrze. Podzielmy ten plane na dwie części. Tab. Albo tutaj Edit Mode. Albo Tab. Object Mode. Tab. Edit Mode. Ctrl R. Zaznaczmy tą krawędź. Prawe uszko myszy teraz. Dobrze. <clears throat> Mamy dwie twarze tak naprawdę teraz. Zaznaczmy faces. Chyba za dużo to jest. Zaznaczmy naszą twarz. Materiały. New. Mamy zaznaczoną tą twarz. Assign. Chyba niebieski był, jak pamiętam. Chyba za duży jest ten screencast. Zaznaczmy base color niebieski. O, może tak będzie łatwiej. Zaznaczmy naszą drugą twarz. Dodajmy nowy materiał do jednego obiektu, tak? New. Assign. No i żółty, tak? No chyba tak wygląda ta flaga Ukrainy. Co dalej? W edit mode, w trybie edycji obiektu jesteśmy. A. Deselect all. A. No mamy zaznaczone te obiekty. Ctrl E. Subdivide. Otwórzmy to okienko. No i tak. Screencast mi wszystko psuje. No. Podzielmy to na parę części. Już jesteśmy prawie na końcu. Dobrze, niech będzie tyle.
B. Zaznaczmy sobie tutaj te faces. Ok, akurat mamy faces zaznaczone. <clears throat> Przejdźmy do Object Data Properties. Ok, dodajmy do tej części flagi. Kurczę, za duże mam te czcionki ustawione. I assign, to jest bardzo ważne. Kurczę, za duże te czcionki są. Muszę to zmienić. Font size. Dobra, niech tak jest. N. No jak to teraz wygląda? Tab, Object Mode. No nic się nie dzieje. Ok. Mamy ten obiekt zaznaczony. Przejdźmy do fizyki. Cloth. Jak ubranie. Kurczę, czemu mi to uciekło? O Boże. A. Spada, ok. No i tak mi uciekło. A nie, dobrze jest, dobra. Shape. Zaznaczmy naszą grupę, którą przed chwilą stworzyliśmy, czyli tą lewą stronę. Kolizję. Niech zostanie jak jest i self collision. Spacja. O, już coś tam się dzieje, ale dobrze. 3 na numerycznej. Shift A. Dodajmy jakąś siłę, wind, tak? Wiatr. Przesuńmy to. Może rotacja. Z kontrolem. No niech będzie tak. No może więcej siły dajmy, nie wiem, 800? No już jesteśmy na końcu. Dobrze, może zaznaczmy nasz ten obiekt. Jesteśmy w Object Mode. Może modyfikatory, Subdivision, Render View. No i chyba to wszystko. Tak to wygląda. No, może jeszcze raz. Dzięki, bye bye.